Cześć, wita się z Wami Michał Rolewicz z Tax Office, a ze mną jest mój gość Michał Zbutowicz, doradca podatkowy. Witaj, Michale.
Witaj, Michale, witam Państwa.
I dzisiaj temat naszego, naszej dzisiejszej rozmowy, P I T kasowy. Michale, jakbyś mógł nam przybliżyć, co to takiego jest ten P I T kasowy?
Dziękuję, Michale, za zaproszenie. Tak, dzisiaj zmierzamy, zmagamy się z tematem P I T-u kasowego, który wchodzi w życie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jest to zmiana w zakresie możliwości rozliczenia podatku dochodowego dla przedsiębiorców prowadzących jednoosobowe działalności gospodarcze, zarówno dla podatników, którzy mają wybraną formę prowadzenia księgowości w formie książki przychodów i rozchodów, jak i ewidencji ryczałtowej. Cała, cały sens tej instytucji polega na tym, że w picie kasowym rozliczamy przychód w momencie otrzymania płatności.
Mhm.
Wiąże się to również z tym, że koszty uzyskania przychodu również, uzysk-, również rozliczamy w momencie dokonania płatności.
Super. Okej, a komu w ogóle przysługuje P I T kasowy? Kto może z tego mhm. rozwiązania korzystać?
Tak jak powiedziałem, przedsiębiorcy prowadzący działalność gospodarczą opodatkowani podatkiem liniowym, skalą podatkową czy ryczałtem od przychodów ewidencjonowanych, którzy osiągają przychód nie większy niż milion złotych, mówimy o przychodzie, tak?
Mhm. Mhm.
Którzy dodatkowo nie są, nie prowadzą księgowości w postaci ksiąg rachunkowych, albo przedsiębiorcy, którzy dopiero otwierają działalności gospodarcze w trakcie roku.
Mhm, okej. A czy są jakieś wyjątki lub wyłączenia?
Tak, jest szereg wyjątków, szereg wyłączeń. Przede wszystkim nie każda transakcja, nie każda transakcja jest objęta tym rozliczeniem kasowym. To znaczy metodą kasową są objęte tylko i wyłącznie te transakcje, które są dokonywane pomiędzy przedsiębiorcami.
Mhm.
Także te, które co do zasady powinny być udokumentowane fakturą. To oznacza, że cały obrót z naszej sprzedaży do klienta, który jest konsumentem, jest wyłączony z zasady kasowej.
Mhm.
Tu zostajemy na tych zasadach dotychczasowych, czyli rozliczamy się metodą księgowo, byśmy powiedzieli, memoriałową.
Mhm.
Także zasada kasowa dotyczy rozliczeń z przedsiębiorcami, nie dotyczy konsumentów, nie dotyczy sprzedaży do konsumentów, nie dotyczy również sprzedaży do podmiotów powiązanych czy do transakcji z tak zwanymi podmiotami z rajów podatkowych.
No trochę tych wyłączeń jest, tak jak słucham.
Trochę tych wyłączeń jest faktycznie.
I, i tak trudno się do końca chyba w tym wszystkim połapać, więc jakbyś mógł spróbować to e, opowiedzieć troszeczkę, jak w praktyce będzie wyglądało też rozliczanie takich przedsiębiorców, którzy e, skorzystają z metody kasowej, no i też z ich perspektywy, jak to będzie w praktyce działać.
Mhm. Mhm. Jasne. Mhm. To może zacznijmy właśnie od tego, jak to w praktyce będzie wyglądać, a później jeszcze króciutko o warunkach, bo tutaj też trzeba spełnić pewne kwestie formalne, żeby wybrać ten P I T kasowy.
Mhm.
Po pierwsze, w praktyce będzie wyglądało to w ten sposób, że podatnik, który zdecyduje się na wybór opodatkowania w formie kasowej, będzie musiał Urząd Skarbowy w odpowiednim terminie zawiadomić.
Mhm.
Ten termin upływa dwudziestego lutego przyszłego roku, jeżeli chcemy opodatkować się tym P I T-em kasowym w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Będzie trzeba złożyć odpowiednie oświadczenie do Urzędu Skarbowego, podobnie jak składamy oświadczenia o wyborze formy opodatkowania. Jeżeli takie oświadczenie zostanie złożone, to skutek jest taki, że przez cały ten najbliższy rok będziemy stosować ten P I T kasowy. Natomiast zre-, będziemy mogli zrezygnować z tego P I T-u kasowego dopiero w kolejnym, w kolejnym roku.
Okay.
Jeżeli chodzi o jakby tą kwestię praktyczną, to tutaj przede wszystkim zasada polega tego P I T-u kasowego na tym, że rozliczamy przychody dopiero w momencie otrzymania całości bądź części należności od naszych klientów i w konsekwencji koszty. Również nasze wydatki będą kosztami podatkowymi dopiero w okresie, w którym, e, dopiero w okresie, w którym dokonaliśmy zapłaty za dany wydatek. Więc tutaj jakby księgowy powiedziałby w ten sposób, że mamy przeniesienie zasady memoriałowej na zasadę kasową, więc ten moment zapłaty będzie tutaj kluczowy do określenia obowiązków podatkowych, momentu powstania przychodu i poniesienia kosztu.
Jasne. Faktycznie wyłączeń jest sporo, jednak mhm. metoda wydaje się być mimo wszystko atrakcyjna dla pewnej grupy przedsiębiorców. Czy może już tak podsumowując, mhm. mógłbyś powiedzieć, jaka jest taka ogólna zaleta, może dla kogo konkretnie ta metoda może być pomocna?
Świetne pytanie. Metoda P I T-u kasowego na pewno jest pomocna, będzie pomocna dla tych branż, dla tych klientów, dla tych podatników, którzy zmagają się z opóźnieniami, jeżeli chodzi o płatności ze strony swoich klientów. Wiemy już, że mówimy o klientach, którzy są e, również przedsiębiorcami, tak, bo to tej, tego rodzaju sprzedaży dotyczy P I T kasowy. Na pewno pozwoli to pewnym firmom złapać oddech finansowy, ponieważ faktycznie odroczy moment powstania przychodu, powstania opodatkowania w podatku dochodowym do czasu, do okresu, w którym klient nam faktycznie zapłaci. I dla takich firm, gdzie te opóźnienia w płatnościach są, na przykład to mogą być firmy transportowe, to mogą być jakieś mniejsze firmy budowlane, tutaj rzeczywiście będzie to rozwiązanie korzystne. Przy czym pamiętajmy, że każda każda moneta ma dwie strony, prawda?
Tak.
I oprócz tego, że jest to jednak rozwiązanie korzystne, to generuje też szereg dodatkowych obowiązków i po stronie klienta, który zdecyduje się na P I T kasowy, ale też po stronie biura rachunkowego, które będzie, takie, będzie takiego klienta obsługiwało.
Jasne.
Jakie to dodatkowe obowiązki? Przede wszystkim ewidencjonowanie przepływu środków pieniężnych, czego dzisiaj klienci na K P I R C, na ewidencji ryczałtowej nie muszą robić, tak?
Mhm.
Na tej podstawie, czyli dostępu do rachunku bankowego klienta, czy jakiegoś raportu generowanego przez klienta, biuro rachunkowe będzie musiało dodatkowo weryfikować, kiedy dana faktura została opłacona.
Jasne.
Więc będzie więcej pracy po stronie biura rachunkowego, bo trzeba to zrobić rzetelnie i każdą płatność sparować, zczekować, powiedzielibyśmy, z otrzymaniem, z wystawioną fakturą.
Tak, to coś, co właściwie teraz występuje tylko w pełnych księgach, prawda?
Dokładnie. Występuje to w pełnych księgach już obowiązkowo, natomiast w tej uproszczonej księgowości na K P I R C czy ewidencji ryczałtowej tego nie ma i o ten element będzie trzeba tą obsługę księgową na pewno rozszerzyć. Więc ja jako doradca podatkowy, rekomendując P I T kasowy, na pewno bym też zwrócił uwagę na to, że po stronie klienta też będzie więcej obowiązków, bo będzie musiał więcej informacji przekazać biuru rachunkowemu, również biuro rachunkowe też będzie miało więcej pracy po swojej stronie.
Jasne. Każdy kij ma dwa końce, moglibyśmy powiedzieć, i zawsze każdą sytuację należy indywidualnie sprawdzić z doradcą podatkowym, prawda?
Zgadza się.
Dla jednego przedsiębiorcy to rozwiązanie może być korzystne, ale jakby mnogość wszystkich tych administracyjnych rzeczy, które dodatkowo należy wykonać, no może nie być opłacalna pewnie.
Mhm.
No to, to, to zależy. Odpowiedź eksperta.
Dlacze-, dlatego trzeba, tak, <laughs> odpowiedź eksperta, tak, to zależy, aczkolwiek w tej sytuacji trzeba to rzeczywiście zweryfikować.
To zależy.
Na pewno nie, nie dedykowałbym tego rozwiązania dla firm, gdzie generalnie nie ma zatorów płatniczych, gdzie nie ma opóźnień, ponieważ problem ten dotyczy raczej, P I T kasowy raczej dotyczy tych firm, które zmagają się z opóźnieniami w opłacaniu swoich faktur, swoich należności. Tutaj takim firmom bym dedykował to rozwiązanie, ale pamiętajmy, spełnijmy wszystkie warunki formalne, skonsultujmy to, jeżeli są jakiekolwiek wątpliwości, żeby później nie żałować swoich decyzji.
Super, Michale. Bardzo Ci dziękuję za przybliżenie nam tematu.
Dziękuję również.
No i to chyba tyle na, w temacie P I T-u kasowego. Zachęcamy do subskrybowania kanału i możecie zostawić też swoje pytanie w komentarzu. Postaramy się na nie jak najszybciej odpowiedzieć.
Dziękuję bardzo. Zachęcamy do kontaktu.
Dzięki.